Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ciekawe, czy to pamiętacie. Litwo, ojczyzno moja, Ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność Twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po Tobie. Panno święta, co jasnej bronisz bramy Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, Ty, co gród zamkowy, nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod Twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem pieszo do Twych świątyń progu iść za wrócone życie podziękować Bogu. Adam Mickiewicz, Inwokacja. W tym fragmencie Adam Mickiewicz, nasz wieszcz, przytacza taki moment ze swojego dzieciństwa, kiedy to był śmiertelnie chory i matka jego ofiarowała go Matce Bożej. Ofiarowała go Maryi i odzyskał zdrowie i mógł o własnych siłach pójść do świątyni, aby podziękować Bogu za swoje zdrowie. Dzisiaj święto Ofiarowania Pańskiego, kiedy Maryja przynosi Dzieciątko Jezus do świątyni, aby je przedstawić Bogu, aby je ofiarować Bogu, żeby złożyć za nie ofiarę. Kiedy my się zawierzamy, kiedy my ofiarujemy Panu Bogu siebie przez Maryję, to naśladujemy właśnie ten moment, kiedy Jezus pozwolił się zanieść do świątyni Maryi, żeby ona oddała go Bogu. I ona teraz, dziś, także i do nas przychodzi i chce nas ofiarowywać Bogu, chce nas ratować. I od tysięcy lat ratuje tych, którzy się jej zawierzają, którzy pozwolą się jej wziąć na ramiona i zanieść do Boga.
Dzisiaj rano rozmawiałem z jedną z naszych administratorek o sytuacji młodzieży i dzieci w tym czasie pandemii. I o tym dwa słowa chciałem powiedzieć. Widzicie, my odczuliśmy, ci, którzy się zawierzyli Matce Bożej, odczuliśmy wiele łask. I w tym momencie, kiedyśmy się przygotowywali, i potem w momencie zawierzenia, a także do, czujemy te jej owoce. I cały czas ponawiamy ten akt zawierzenia każdego dnia. Chcemy, aby Maryja się nami opiekowała. Ale jest jeszcze wiele dusz, wiele serc, które czekają na Ewangelię, które czekają na dobrą nowinę, które y, potrzebują pomocy. I dziś jedną z takich grup najbardziej zagrożonych to jest nasza młodzież, nasze dzieci, które nie mogą iść do szkoły z powodu lockdownu, które siedzą zamknięte w swoich domach, które nie komunikują się z innymi, które wpadają w nałóg internetu, które mają myśli depresyjne, które wycofują się z życia społecznego, które czasami mają nawet i myśli samobójcze. To jest wielki problem, który będzie narastał i my czy możemy na to patrzeć? Oczywiście młodzież jest naszą przyszłością, dzieci są naszą przyszłością. Jeżeli o nich teraz nie zadbamy, to co będzie potem, kiedy one dorosną? Czy zaopiekują się nami? Czy oni pomyślą o nas? Dlatego musimy pierwsze to zbiorowym wysiłkiem omodlić ich, bo jest to dla nas zupełnie nowa sytuacja. Nigdy w takiej sytuacji pewnie ludzkość nie była. W takiej, w takiej właśnie sytuacji, kiedy dzieci, młodzież są izolowane i kiedy są jakby podłączone pod internet, który niesie ze sobą tyle dobra, jak i, jak i zagrożeń, jak i zła i uzależnień. Dlatego chciałem was poprosić o to, żebyśmy się wspólnym wysiłkiem za nich bardzo pomodlili i też prosili Ducha Świętego, aby natchnął nas jakimś pomysłem, co mamy czynić. Pewnie tych pomysłów musi być wiele, bo różne są sytuacje. I tak z wielu stron słyszę taką zachętę, żeby właśnie zrobić też takie zawierzenie dla młodzieży, dla dzieci, żeby i oni mogli z tego skorzystać. Ale nie wiem też, jak, ja, jak to zrobić i sam też tego nie dam rady bez was, bez pomocy, bez modlitwy.
Musimy próbować, coś musimy robić, ale pytamy: Panie, co mam czynić? Co mamy czynić? Dlatego dzisiaj zamiast jakichś wielkich mądrości czy pogadanek dzielę się z wami moją troską i moim pragnieniem, które jest też, myślę, pragnieniem wielu z was, abyśmy dopomogli tym, którzy sami sobie często dopomóc nie mogą. I dlatego teraz chcę się z wami pomodlić na koniec. Najpierw się pomodlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, przyjdź, przyjdź i napełnij nasze serca Twoimi darami. Pomóż nam, pokaż drogę, naucz nas, co mamy czynić. Natchnij nas z mądrością i swoimi darami, bo Ty możesz. Ufamy Tobie, Maryjo, tak jak nasi przodkowie uciekali się do Ciebie, szukali u Ciebie ratunku i pomocy, tak i my dzisiaj przychodzimy w wielorakich potrzebach naszych. Oddajemy Ci samych siebie, ale i tych, tych, którzy sami siebie już nie mogą ratować. Prosimy Cię, Maryjo, ratuj naszą młodzież, ratuj dzieci, ratuj przed niszczącą siłą, która chce ich zniszczyć. Matko Najświętsza, do Ciebie się uciekamy, Ciebie prosimy. Ratuj nas, ratuj nasze społeczeństwo. Matko, wierzymy, że tak jak uratowałaś nasz naród tyle razy z niebezpieczeństwa, które nam zagrażało z zewnątrz i od wewnątrz, tak i teraz wysłuchasz naszą modlitwę i przyjdziesz nam z pomocą. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.